Jeszcze raz. Święto Paschy. Pesach zostało ustanowione według ksiąg Mojżeszowych Starego Testamentu. Ten miesiąc będzie wam początkiem miesięcy, będzie wam pierwszym miesiącem roku. Księga Wyjścia 12:2. To początek historii Izraela jako wolnego narodu wybranego przez Boga JAHWEH. W języku hebrajskim Pesach oznacza omijać, przechodzić obok. Nazwa odnosi się do tego, co wydarzyło się w Egipcie, kiedy Bóg JAHWEH zesłał 10. plagę. Plagą tą była śmierć pierworodnych. Izraelici dostali szczególną instrukcję, jak się przed nią uchronić. Od śmierci mogła uratować ich tylko krew niewinnego baranka. Każdy Hebrajczyk miał nią posmarować odrzwia i nadproża wejścia do swojego domu. Anioł śmierci omijał Pesach tak oznaczone domy. Życie pierworodnych zostało tam ocalone. Zabity baranek miał zostać spożyty przez całą rodzinę, która była gotowa do podróży ku wolności i spotkania z Bogiem JAHWEH. Obchodzimy to święto, ponieważ jest to ofiara paschalna dla Pana JAHWEH, który omijał domy synów Izraela w Egipcie, gdy Egipcjanom zadawał ciosy, a domy nasze ochronił. Księga Wyjścia 12:27. Przestrzeganie Paschy stało się wymogiem wiecznym. Przestrzegajcie tego święta przez wszystkie pokolenia jako ustanowienie wieczne. Księga Wyjścia 23:15. Patrz, abyś w miesiącu kłosów odprawiał Paschę dla Pana Boga JAHWEH Twego, gdyż w miesiącu kłosów wyprowadził cię Pan Bóg JAHWEH Twój z Egiptu w nocy. Księga Powtórzonego Prawa 16. To święto wyznaczyło też punkt w dziejach historii, w którym potomkowie Jakuba stali się narodem izraelskim, narodem wybranym. Zostali zjednoczeni wokół jednej obietnicy, jednego przymierza, a który lud jest tak jak twój, jak Izrael, jedyny naród na ziemi, dla którego Bóg JAHWEH wyruszył, by go sobie wykupić jako lud, aby mu nadać imię i dokonać dla nich tych wielkich i strasznych rzeczy, wypędzając narody i ich bogów sprzed twojego ludu, który sobie wykupiłeś z Egiptu. Księga Samuela 7:20. Pascha ta także wyzwolenie w sensie duchowym. Izraelici zostali uwolnieni przed duchową degradacją i pogrążeniem się w grzechu. Zależało to od ich wiary i posłuszeństwa Bożemu Słowu. Wtedy Bóg JAHWEH spotkał się indywidualnie z każdą rodziną i stworzył nową, szczególną więź między nimi. Każdy, kto w tym wydarzeniu uczestniczył, został zbawiony. Święto Paschy pozwala zrozumieć konieczność i istotę śmierci Mesjasza. JAHUSZUA HaMashiach. Pascha była zapowiedzią wyzwolenia z ciemności, grzechu i śmierci. Mesjasz JAHUSZUA HaMashiach umarł właśnie wtedy. Jego ostatni posiłek z uczniami to była wieczerza paschalna. Następnego dnia, w pierwszy dzień Paschy, wypełnił ją, umierając na krzyżu, albowiem na naszą Paschę jako baranek został ofiarowany JAHUSZUA HaMashiach. 1 Koryntian 5:7. Baranek paschalny był zwiastunem jeszcze czystszego baranka, baranka bez grzechu, który miał przyjść, aby wykupić człowieka od kary śmierci. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jak wcześniej krew baranka paschalnego na drzwiach ocaliła pierworodnych przed śmiercią, tak ofiara przelanej krwi JAHUSZUA HaMashiach dzisiaj chroni tylko tych, którzy zaufali Bogu i uwierzyli Mu. Baranek paschalny miał być bez skazy. W Egipcie Bóg polecił, by baranek nie był krojony i by żadna jego kość nie została złamana. Miał zostać spożyty w całości wraz z chlebem bez kwasu. Wszyscy mieli być gotowi do drogi, przypasani pasem z sandałami na nogach. O JAHUSZUA czytamy, że był doskonały i nikt nie mógł dowieść mu grzechu. Ewangelia Jana 80:46. Ponieważ go nie popełnił. Psalmu 21. W czasie ukrzyżowania nie złamano mu żadnej kości, mimo że było to powszechnie praktykowane. Ewangelia Jana 19:36. Ofiara JAHUSZUA jest całkowita i doskonała. W Słowie Bożym grzech porównany jest do kwasu. Aby przyjąć ofiarę baranka, musimy odrzucić wszelki grzech. Mamy być gotowi do drogi tam, gdzie On nas prowadzi. Pascha w Egipcie była proroczą zapowiedzią ostatecznego uwolnienia, które dokonało się, kiedy Mesjasz został przybity do krzyża. JAHUSZUA ofiarowuje każdemu odkupienie, jeśli tylko zechcemy Mu zaufać i przyjąć Jego zapłatę za grzech. Każdy może pojednać się z Bogiem, akceptując Jego doskonałą ofiarę. Kiedy obserwuję, jak cudownie Bóg JAHWEH przygotował i przeprowadził cały proces zbawienia człowieka, to naprawa mnie to uwielbieniem dla Jego mądrości. Niesamowita jest rzecz wielowymiarowości Paschy w kontekście narodu i jednostki. Poprzez wieki Bóg JAHWEH przygotowywał moment według mnie najważniejszy w historii świata. Zasłona w świątyni rozdarła się na dwoje. Została otwarta droga do miejsca najświętszego. Tą drogą jest JAHUSZUA HaMashiach Mesjasz. Nie ma innej. Bóg zrobił wszystko, aby czyniąc zadość sprawiedliwości, dać szansę ratunku każdemu. Jego miłosierdzie jest nad wszystkimi. Była już mniej więcej godzina szósta i ciemność zaległa całą ziemię aż do godziny 9, gdy zaćmiło się słońce i rozdarła się zasłona świątyni na dwoje, a JAHUSZUA HA MASZIJACH, zawoławszy wielkim głosem, rzekł: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. I powiedziawszy to, skonał. Ewangelia Łukasza, rozdział 23, 44-46. Odpowiedział mi Jahuszua: ja jestem drogą i prawdą i żywot, i nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Ewangelia Jana 14-6. Ale co powiada Pismo? Blisko Ciebie jest słowo w ustach Twoich i w sercu Twoim, to znaczy słowo wiary, które głosimy. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że JAHUSZUA HA MASZIJACH jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg JAHWEH wzbudzi go z martwych, zbawiony będziesz. Rzymian 10-8.